Nie ukrywam, że coś mnie gniotło z góry, żebym to robił i to było absolutnie w pewnym momencie nielogiczne i utopijne i, i moja małżonka, która jest, no, jest ekonomistką po zarządzaniu, mówi, no wiesz, z analizy SWOT to oczywiście nie wynikało i nikt tak do końca normalny to by chyba tego się za to nie wziął i nie postawił tak naprawdę wszystko na jedną kartę, bo trzeba sobie zdawać sprawę, żeby pozyskać trzy miliony ze środków unijnych, to trzeba było zabezpieczenia dać na odpowiednio więcej, na blisko cztery miliony, więc wszystko zostało zostawione, żeby to zrobić. Gdyby to nie wyszło, to kilkunastoletnia praca dotychczasowa poszłaby w niwecz i, i my byśmy musieli zmienić branżę, a może nawet miejsce zamieszkania, więc naprawdę to było wszystko na jedną kartę. Ale jeśli się coś czuje i, i jeśli ktoś cię pcha gdzieś z góry, no to no musisz zrobić, nie masz wyjścia. Pokój dzienny, telewizyjny, jak widać. Dobrze wszystko? Tak? Dobrze. To cieszę się. A tu jest kuchnia z jadalnią. Jak widać, kuchnia żyje. Przygotowuje się powoli do obiadu, bo niedługo przyjedzie obiad. No i tutaj wszyscy spożywają posiłki, tu są wydawane. No i tu jest wszystko też właśnie sprzątane, zmywane. Także jest to takie pomieszczenie wielofunkcyjne. Trafiłem do pomocy społecznej jako prawnik. W ogóle nie wiedziałem za bardzo, co to jest pomoc społeczna, ale tak mnie pokierowały losy, a dokładnie ówczesna pani wojewoda Anna Szyszka, u której pracowałem w gabinecie wojewody, która powiedziała, że Piotrze, ty pójdziesz do pomocy społecznej, co było dla mnie jakimś takim zaskoczeniem, bo nie miałem nigdy kontaktu ani nikt z mojej rodziny najbliższej z pomocą społeczną. Bardziej mi się to kojarzyło może z jakimiś okratowanymi oknami i tak dalej, ale ona wyczuła to, że, że ja w tym kierunku powinienem pójść, zwłaszcza że to był jej konik, bo ona początkowała tą pomoc społeczną u nas w województwie, a nawet w kraju. Tworzyła to już w pierwszej połowie lat osiemdziesiątych, gdzie nie było na to żadnych w ogóle jeszcze przepisów, aktów wykonawczych i tak dalej. Ostatnio do mnie dzwoniła i mówi: Piotrze, ty jesteś no, najlepszym moim uczniem.
Dzień dobry, panie Stasiu.
Bez papierosa to, no bo kawa musi być z rana.
Tak, tak. Czyli tak wstaje pan jak kiedyś.
Tak bez... No, ja jak w domu byłem, to wcześniej.
Jeszcze wcześniej.
O czwartej, bo na piątą do autobusu do Wojciecha.
Mhm.
A teraz trochę dłużej się śpi. A też mam sprawę.
Tak.
W poniedziałek, ja w środę pojadę, w poniedziałek się przydzwonię się do kumpla, ziemniaki pomóc pozbierać.
Dobrze. Aha. I na długo pan pojedzie?
Na trzy dni.
Na trzy dni. Dobrze.
Mam do siostry jechać tam pod Olsztyn.
Aha.
Bo już też już prawie osiemdziesiąt lat już słabo odwiedzić, bo mogę nie zdążyć.
To jest obszar Natury dwa tysiące, to jest obszar chronionego krajobrazu, dzikich ptaków. W końcu jest to też strefa uzdrowiskowa C, bo w pobliskiej wsi, Nowej Wsi Iławeckiej jest zbudowane uzdrowisko i jeśli ono ruszy, no to, no to będzie już prawdziwa wioska uzdrowiskowa Woryny na obrzeżach uzdrowiska. Niedaleko są stawy hodowlane, gdzie jest około trzydziestu kilku hektarów, gdzie są łowiska. Wcześniej Woryny były znane właśnie z tych stawów hodowlanych, a teraz jeszcze dodatkowo z Domu Pomocy Społecznej i z tej historii, którą naprawdę staram się zaszczepić tym osobom, które do nas przybywają. O właśnie, przelatujące yy, żurawie. Odlatują, tak, klucz żurawi. Yy, tutaj przyroda czyni cuda. Dzikie zwierzęta, sarenki, jakieś yy, tu jelenie, tu żurawie, bociany, naprawdę. Wspólnie z mamą, która prowadzi szpital wojewódzki w Górowie Iławeckim, założyliśmy stowarzyszenie Jesteśmy Razem w dwa tysiące trzecim roku, więc w tym momencie mija dwadzieścia lat od założenia. I chcieliśmy coś utworzyć dla osób niepełnosprawnych na terenie miasta Górowa i okolic, czego nie było. Nie było żadnej działalności dla osób właśnie, dzisiaj powiedzielibyśmy, wykluczonych. Ja nie jestem, nie, nie pochodzę z Górowa, tak samo mama została tylko tutaj dyrektorem i widziała te potrzeby tych osób i również z zaburzeniami niepełnosprawnych fizycznie różnych, których sporo było na terenie miasta i gminy Górowo, ale każdy gdzieś tam był zamknięty w swoim domu. Często to osoby były samotne bądź wiele godzin w ciągu dnia przebywały same i popadały w coraz gorsze stany, czy depresyjne, lękowe. I w Górowie był taki budynek byłego internatu. Do tej pory tam nie byłoby po nim śladu, ponieważ częściowo był spalony. I stworzyliśmy tam Centrum Barka, czyli ośrodek dzienny dla osób niepełnosprawnych.
W tym momencie jest tam osiemdziesiąt pięć osób niepełnosprawnych z terenu miasta i gminy Górowo. Jest to ośrodek dzienny, czternaście pracowni, wykwalifikowana fajna kadra, robimy fajne rzeczy, uważam. Jak już udało się zrobić barkę, to już po kilku miesiącach zaczęliśmy się rozglądać w Górowie i w okolicy, gdzie by można było zrobić ośrodek całodobowy, no bo trzeba iść do przodu. No i zaczęliśmy poszukiwać oczywiście jakichś ruin, bo nie mieliśmy żadnych pieniędzy, mieliśmy, mieliśmy pomysły i marzenia. No i wtedy dosyć szybko okazało się, że koło Górowa Iławeckiego w przepięknych Worynach, bo tak mogę powiedzieć, jest, była szkoła, w której były potem mieszkania socjalne. Budynek już zagrażał bezpieczeństwu, więc ci mieszkańcy zostali wymeldowani stąd, musieli opuścić to miejsce. To już i nadzór budowlany tego wymagał. No i ten zabytkowy budynek, co też mogło się stać kulą u nogi i, i też się o to obawialiśmy, no ale był wpisany do pełnego rejestru zabytków. No, przyjechaliśmy, zobaczyliśmy to miejsce, które oczywiście było bardzo zaniedbane, ale dobrej energii. Pewnie częściowo wynika to z, z tej właśnie y, niesamowitej, pięknej, bogatej historii, która toczy się nie od kilkudziesięciu, ale od kilkuset już lat, a my w jakimś stopniu staramy się odtworzyć. Ja to się śmieję, że to jest takie połączenie historii z nowoczesnością.
Dwa pytania.
O!
Co to jest agrafka i do czego służy? No przedmiot taki no, wygięty tam, <laughs> to po prostu.
Drucik zaplątany. No. No tak. Po prostu.
No.
A, to nie było podchwytliwe pytanie, no.
Mietek, zostaniesz agrafką dzisiaj. Nie Mietek.
Czyli pan Mieczysław, pan Stanisław, pan Jan i pan?
Jan.
Ale my tu na wsi to jesteśmy tak przyzwyczajeni do krów, do świniaków, do wszystkiego. U nas jest wszystko
A pan co robił w życiu? Czym się pan zajmował?
P G R Lusiny. Byłem pracownikiem jako kowal.
Napracował się pan.
Narobiło się, bo nie było tam, trzeba było walić i młotem jakieś lemierz trzeba było zrobić, poklepać, wyklepać. To, to. No ciężka robota, ale swoje przeżyłem. Straciłem rodziców, bo w P G R robili ojciec, matka, ale żona. A syn, córka, mam tylko jedną tę córkę w Biłgoraju.
Jak to mówią, starość się Panu Bogu nie udała. Smutne jest to, że człowiek jak już jest starszy, jak już jest no często niedołężny lub nie domaga psychicznie, często dla wielu rodzin, również i dzieci, nie jest już potrzebny. Czasem ludzie nie mają warunków do tego, nie mają czasu, bo pracują. Natomiast czasem to wynika z takiego czystego wygodnictwa. Już nie mówię o przypadkach, że chcemy przejąć jakiś tam majątek tej osoby i po prostu ją gdzieś odsunąć na bok. No są różne przypadki. Nie ma, nie ma takiego jakby jednego na to wzoru, ale to jest właśnie smutne i, i pytanie tylko kiedy i czy nas to spotka i ewentualnie kiedy, ale to jest poniekąd też kolej rzeczy, więc jakby trzeba to, trzeba to też przyjąć. My jesteśmy takim no, przedsiębiorstwem społecznym, my tu nie jesteśmy tak nastawieni na, na jakiś zysk, bo to nie jest takie przedsiębiorstwo, które ma radę nadzorczą i jest notowane na giełdzie, prawda? Przede wszystkim muszą być zapewnione wszystkie, wszystko dla tych naszych mieszkańców, od pożywienia poprzez całą opiekę, pielęgnację i na tym nie można oszczędzać i, i na tym nie można też zarabiać, bo, bo to musi być spełnione. A jeśli to będzie spełnione, no to dopiero już gdzieś tam na którymś miejscu jest ta gratyfikacja finansowa i tak powinno być, bo jeżeli w tej dziedzinie i w tej branży zmienimy kolejność i podchodzi przede wszystkim pod względem biznesowym, to na pewno to się nie uda. Czyste przedsiębiorstwo to po prostu by padło, te nastawione na zysk. Ja pokażę tutaj. No jest tablica, z jakich środków oczywiście został budynek wyremontowany. Tą wrażliwość na, na historię ja miałem od dziecka. I no pewnie gdybym się nie pasjonował, to też jakiś tam stary budynek, no, no na pewno nie, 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 nie czułbym tego sercem, a trzeba było naprawdę całe, całe serce poświęcić temu, żeby to zrobić, wierzyć w to. I tak mówię, patrzyli na mnie troszeczkę tak z przekąsem i nawet na otwarciu jeden z burmistrzów powiedział: Piotrze, ty, ty mnie tu przywiozłeś i, i pokazałeś ten budynek i powiedziałeś, że coś tutaj można zrobić i pokazywałeś, co tu będzie i tak dalej, a to była totalna ruina. No to patrzyłem na ciebie jak trochę na wariata. A mówi, teraz to przyznaję, byłem niedowiarkiem. No. A to był akurat burmistrz Tomasz z Braniewa, więc no, Tomasz Niedowiarek mógł być. Ale sam marszałek, który przyjechał tutaj podczas rozbiórki, bo był w Górowie i, i chciałem mu pokazać, że faktycznie już te roboty idą, bo, bo umowa z marszałkiem była podpisana kilka miesięcy wcześniej. Też tak na mnie popatrzył i mówi, czy na pewno?
A ja mówię, no panie marszałku, no, no teraz to już nawet ze strachu, bo jak umowa z marszałkiem podpisana, część już pieniędzy wykorzystanych na rozbiórkę, mnie zwyczajnie nie stać na to, żeby już teraz się cofnąć, bo, bo nie stać mnie na to, żeby zwracać te pieniądze z odsetkami, z jakimiś karami, więc już zamykam oczy i idziemy do przodu, no nie ma wyjścia. Więc się śmieję, że jak już umowa z marszałkiem podpisana, to, to nie ma wyjścia, no trzeba iść do przodu. No i tutaj mamy taką na płocie tabliczkę informacyjną w języku polskim i angielskim dla osób, które tutaj przejeżdżają dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. I w dwa tysiące dwudziestym ruszyliśmy i za chwilę była pandemia. No, było dużo też strachu, obaw. Tam jest kamień węgielny. Ludwig Friedrich von Domhardt i rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty siódmy, to jest oryginalny kamień węgielny. Jeden z bogatszych urzędników z rodu von Domhardt wybrał sobie to miejsce, żeby wybudować najpierw pałac i swoją siedzibę, swojego gospodarstwa, które było na początku dziewiętnastego wieku jednym z większych, z bogatszych w całych Prusach. Pałac przetrwał wojnę w stanie nienaruszonym, a po wojnie przez chwilę znajdował się sierociniec przez kilka pierwszych lat, a później ten budynek niszczał i w latach siedemdziesiątych już był w takim stanie, że po prostu dokonano no, takiej dosyć szybkiej rozbiórki tego, co zostało. W ten sposób ten piękny pałac został rozdrapany, rozszarpany, można tak powiedzieć. Ale pod koniec osiemnastego wieku, czyli w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym, Ludwig Friedrich von Domhardt postanowił zbudować masywny dom dla swojego administratora, zarządcy majątku, również można go nazwać ekonomem, głównym księgowym, główny administrator całego majątku w imieniu właściciela. I właśnie w tym budynku mieściły się biura tegoż właśnie zarządcy, jak również część mieszkalna, czyli było to takie centrum administracyjne. Przed pierwszą wojną światową zmienił się właściciel i później w jakimś stopniu przynajmniej zostało to znacjonalizowane przez już chyba trzecią Rzeszę, ponieważ już przed wojną w budynku dzisiejszego Domu Pomocy Społecznej znajdowała się poczta i Urząd Stanu Cywilnego, a po wojnie już y, polskie władze stworzyły tutaj szkołę podstawową, która funkcjonowała do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. W tym momencie już by nic z tego budynku nie było. Budynek, który jest nieużywany, wcześniej czy później padnie.
Dom na dwadzieścia osób, kameralny, kadra opiekuńcza jest ośmioosobowa. Dziewczyny, bo to są dziewczyny, wymieniają się dyżurami, mają dwunastki, ale każdy mieszkaniec, jeśli się źle poczuje, czy jeśli jest dzisiaj w gorszym humorze, stanie, to między sobą to przekazują i też dociekają, co się stało. Inny wymiar opieki niż w domach takich, które mają pięćdziesiąt, osiemdziesiąt i więcej osób. Tam no, no tak naprawdę fizycznie ciężko z każdym porozmawiać i wczuć się w jego aktualną sytuację jakąś psychiczną.
Piękna pogoda, nie myślimy o złych rzeczach.
Nie, no nie, nie. To samo przychodzi to na tę głupią myśl.
Wiesz o tym. No.
To.
Trzeba lubić to, co, to, co się robi tutaj, no bo inaczej, inaczej tego nie udźwigniemy, o tak powiem, nie? O, tu są nasi jeszcze mieszkańcy. Pan Józio, pan Krzysztof, pani Stefania. Tutaj jest hol nasz. Pani Ela. Pani Elu. Pani Ela była w Ameryce.
O, byłam, parę razy byłam.
No. Dwudziestu podopiecznych i dwadzieścia historii mamy. Czasami kilka razy dziennie są wysłuchiwane, ale...
A dom mam w Ciechocinku, duży dom mam, cały dom.
O.
Ja pozwoliłam, żeby jak ktoś przychodził ze znajomych moich, bo ja lubiłam, niektóre kobiety były bardzo uprzejme. Tu zupka jak chcesz.
A gdzie pani Ela pracowała? Pochwali się pani Ela.
Z początku to uczyłam się, a później, uczy, a później w domu, bo ja mam dom w Ciechocinku.
Tak. Mhm. Ale jeszcze pani pracowała przecież w M H M-ie, tak?
Jakoś nie pamiętam dobrze.
Pamięta pani, proszę sobie przypomnieć.
Tam troszkę było w tym.
No.
A ten mam dom w Ciechocinku.
A widziałam, jak pani szła do kapliczki.
Tak?
Widziałam panią.
Do Matki Boskiej, pani Elu, pani szła, tak?
A szkoda, no. Nie pamiętam.
Mhm.
Wiem, że, wiem, że tam w tym kierunku byłam, bo tam jest mój dom ekstra.
Pani Ela zawsze chodzi się modlić.
Cztery, cztery pokoje. I tak pchali się wszyscy, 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 żeby, żeby wszystko za, zabrać, żeby złapać. I złapali.
Tam jeszcze mamy, y, pan Jacek jest też.
Tak. Ja panią bardzo lubię. Tak, do, do, tak jakby była moja jakaś święta pani, taka, taka uprzejma, uprzejma, jak siostra, uprzejma, przy, przywilna taka, przy, przyjęta.
No my panią też przecież... Ba- Jak siostra, jak siostra. O. Tu jest pani Grażyna.
Trzeba było być człowiekiem sporej wiary, żeby, żeby właśnie dostrzec cokolwiek i w tym miejscu, i w tym budynku. Na pewno trzeba być samemu bardzo przekonanym do miejsca, żeby przekonać innych. Ja powiem tak, jak zaczynaliśmy, to ja nie miałem nawet dwóch, trzech tysięcy takich zgromadzonych w zanadrzu. To naprawdę było z marzeń. I rozpoczęliśmy od projektu budowlanego, który wstępnie przygotowała nam firma z Olsztyna, zaprzyjaźniona. Chodzi o architektów oczywiście. No i ja tak się z nimi umówiłem, że jeżeli tylko coś ruszy, będę miał jakieś fundusze, no to będę im jakoś tam sukcesywnie spłacał, bo nawet nie miałem części pieniędzy na projekt budowlany. Ale bez projektu budowlanego, bez uzgodnień nie mógłbym aplikować o jakiekolwiek środki, czy to będzie z budżetu państwa, czy to będzie ze środków unijnych, bo przy tym jak jakieś fundusze ogłaszają już konkurs, no to już nie ma czasu na to, żeby robić projekt budowlany, albo byłby on mocno niedopracowany, on by był taki pobieżny i potem mogłoby się to źle odbijać. Tu był dopracowany, naprawdę już taki dojrzały, no wykorzystujący atrybuty tego budynku. No byliśmy ograniczeni tą bryłą, no bo to jest zabytek, więc jakby tu nie mogliśmy gdzieś tam poszerzyć, ale żeby stworzyć i komfort dla mieszkańców, i tych mieszkańców w miarę tak zgromadzić, żeby gdzieś to się bilansowało i te dwadzieścia osób, myślę, że to jest takim idealnym też kompromisem, jeśli chodzi o komfort, jeśli chodzi o możliwości gabarytu tego budynku.
Panie Jacku?
Dobry.
Powoli. Masz odblokowane?
Mam tylko tu zaczepiłem.
No, kółka, dobra, o.
Tu najmłodszy w pokoju jestem. Na trzy wózki to potrzeba dużego pokoju, bo, bo jeszcze podnośnik mamy, żeby podnosić na przykład jak mnie na przykład. W lipcu już minęło trzy, trzy lata. No drugi dom już.
A pierwszy dom gdzie był?
Aż w Lidzbarku Warmińskim, z miasta ja to. Mama aż w Toruniu mieszka teraz. No a siostra w Lidzbarku jest, no to przyjeżdża. No to ciocie, wujkowie przyjeżdżają, jak mają czas. Mam chorobę, to zanik mięśni, no to chodziłem już do liceum w Lidzbarku, to się o, stan już zaczął pogarszać, że musiałem się już trzymać tego, no i jakoś nie dałem rady później. A później już się nie chciałem nawet i wychodzić. No i dwadzieścia lat już nie, nie wychodził na podwórko. Bo jak internet miał, komputer, no to świat, a, ale otoczenie Lidzbarka się zmieniało. No. I akurat trafiło się na Woryny, a jak to na podwórko wychodzimy, to, to i do kina pojedziemy, jak fajny film. Ale jestem, jak to się mówi, odludkiem takim. Wolę sam cichutko wziąć książkę, czy tam tablet sobie włączyć i, i nikt mi nie przeszkadza. A oni krzyczą, żeby, a do ludzi. A ja mówię, nie, ja wolę. I wtedy wszystko jakoś Pozytywnie myślenie nawet lepsze jest. Tak jak wczoraj pojechali do, do kina na film, wrócili, jaki tytuł, to nie wiedzieli nawet jaki tytuł był filmu. No. I ja mówię, Barbie, a oni, ty nie byłeś na filmie, a wiesz więcej niż oni, co byli. No. Nogi chore, ale głowa zdrowa. <laughs> Nawet nie wiedzą, który mamy dzień. Ostatnio pytali się, o który rok mamy, no to niektórzy już powiedzieli dwa tysiące dwudziesty siódmy. No.
Przejdziemy do kapliczki? Tych osób, które po drodze zaufało i tych różnych instytucji, które były dla mnie wielką niewiadomą. Bałem się tego, że no przede wszystkim każdy przestrzegał przed zabytkiem, bo to na każdym etapie konserwator zabytków mógł wstrzymać, mógł cokolwiek zrobić. Później Natura dwa tysiące, no to myślę, no mogą przyjechać jacyś ekolodzy, którzy, no nie wiem, znajdą jakiegoś ptaszka i znowu się inwestycja zatrzyma. Tych jakby, no, zagrożeń było po kolei wiele, ale powiem tak, że kilkadziesiąt osób, które się pojawiły po drodze z różnych instytucji, które podały pomocną dłoń, no to ja byłem tylko takim małym trybikiem w tej całej maszynie. Ja to oczywiście inspirowałem, zaczynałem, ale bez kilkudziesięciu osób dobrej woli, które na różnych etapach pomogły, ale też takie osoby, które nie przeszkadzały, bo czasem urzędnik może nawet bezinteresownie przeszkodzić. To też, że nie trafił się ani jeden taki urzędnik na różnych szczeblach, no to też jestem wdzięczny i wyrazem wdzięczności jest właśnie ta kapliczka. Wspólnie o kapliczce myśleliśmy z moją małżonką Anią już od kilku lat, no ale to musiało być jakieś miejsce wyjątkowe, jak to musiał przyjść ten moment, to musiało przyjść to natchnienie i ono wtedy właśnie przyszło. A nie chciałem zrobić żadnego z tych kapliczek warmińskich, których jest ponad tysiąc. Nie chciałem skopiować żadnej, tylko chciałem zrobić zupełnie oryginalną, inną, taką naszą. Miesiąc czy półtorej intensywnego szukania, myślenia. Oczywiście czwarta rano, pobudka i wtedy przychodzą najlepsze pomysły. I pamiętam dokładnie dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego roku w ciągu dwudziestu minut rozrysowałem dokładnie, co ma być, jakie mają być proporcje. Przywiozłem tutaj chłopakom i mówię, słuchajcie, no róbcie, no jak będziecie mogli w, w każdej wolnej chwili, to realizujcie. I proszę sobie wyobrazić, że zakończyli dokładnie, wbijając ten krzyż trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. A dlaczego? No bo Matka Boska Swoją mocą powiedziała, że to na majowe ma już być gotowe wszystko, tak? I faktycznie poświęcenie było trzynastego maja, bo mamy tutaj Matkę Boską Fatimską. Chcieliśmy od zawsze Matkę Boską Fatimską, która z jednej strony patrzy na nasz dom, ale patrzy z południa na północ, czyli patrzy na tych naszych sąsiadów. Bo tylko ona może chyba sprawić, że oni się kiedyś nawrócą. No ja mam nadzieję, że to się kiedyś zakończy i, i, i że za sprawą Matki Boskiej sąsiedzi Rosji odetchną. <laughs> O, i tutaj nasi mieszkańcy mają też miejsce takie przy pięknej pogodzie, chodzą tutaj, modlą się. Czasem ktoś mówi, o fajnie, fajnie, taka renowacja kapliczki się udała, a kapliczka jest wbudowana od podstaw, no ale wygląda jakby po renowacji, prawda? No i Matka Boska, błękitne wnętrze, jak to chyba często, czy w większości w tych warmińskich kapliczkach. Jest podświetlenie, co ciekawe, czyli historia z nowoczesnością. Wieczorem wygląda to no bosko, <laughs> co mogę powiedzieć.